Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj w ramach Odskoczni od książek zajmiemy się ich ekranizacjami. W dzisiejszym odcinku DoPary porozmawiamy o dwóch produkcjach Amazon Prime, czyli o serialu Tego lata stałam się piękna i o filmie Red, White and Royal Blue. O ile w przypadku książek mogę mówić do Was z perspektywy osoby, która troszeczkę się na tym zna, tak jeżeli chodzi o ekranizację, adaptacje, seriale, filmy, mówię wyłącznie z perspektywy po prostu zwykłego widza, który siada w wolny wieczór, włącza i dzieli się z Wami swoimi opiniami. Nie jestem absolutnie żadnym znawcą, nie znam się na filmach, na robieniu filmów czy seriali, po prostu mogę mówić o tym, co mi się podobało, a co mi się nie podobało. Zacznijmy od serialu. Serial Tego lata stałam się piękna jest oczywiście ekranizacją książki Jenny Han o tym samym tytule, The Summer I Turned Pretty. Każdy sezon serialu odpowiada jednej części książki. To jest trylogia, w której główną bohaterką jest Belly, 15-16-latka w pierwszym tomie, która co roku na wakacje razem z matką i bratem wyjeżdża do Cousins Beach, do domku przy plaży, który należy do przyjaciółki matki Belly. Tam właśnie spędzają razem wakacje. Belly jest tam z bratem i z synami tej przyjaciółki matki, czyli z Jeremiah i Konradem. Belly, wyjeżdżając na te wakacje, które rozpoczynają pierwszy tom książki i pierwszy sezon serialu, liczy na to, że to będą te przełomowe wakacje, to przełomowe lato, ponieważ ona liczy na to, że Konrad, ten starszy z braci Fisher, w końcu zwróci na nią uwagę. On ją do tej pory traktował jako taką młodszą siostrę, dobrą koleżankę, natomiast Belly liczy na to, że w końcu zobaczy w niej dziewczynę, no bo jest w nim od wielu lat zakochana. I to rozpoczyna dramaty, wzloty, upadki i pewnego rodzaju trójkąt miłosny w serialu. Ponieważ jak się potem okazuje, nie jest to żaden spoiler, ale samej historii bohaterów nie będę Wam opowiadać. Potem okazuje się, że również Jeremiah jest zainteresowany Belly i właściwie no, bracia między sobą, oczywiście tutaj się nic nie dzieje, natomiast oni są obaj zainteresowani nią, ona nimi, trochę nie umie się zdecydować i całkiem sporo rzeczy z tego wynika. Książka ukazała się na zagranicznym rynku po raz pierwszy w 2009 roku, u nas 5 lat później w tym pierwszym wydaniu i w zeszłym roku wydawnictwo Young wznowiło ją chyba w nowym tłumaczeniu, ale na pewno w nowej wersji okładkowej. I niestety bardzo czuć, że to jest książka z tamtego czasu. Ta książka się absolutnie nie broni w perspektywie dzisiejszych młodzieżówek. Jest bardzo prosta, jest wręcz banalna, skupia się przede wszystkim na relacji między Belly i Konradem, Belly i Jeremiah, między Belly a matką chłopaków nawet, ponieważ tam jest taki poboczny wątek związany z jej chorobą. Natomiast absolutną osią fabuły są właśnie te nastoletnie dramaty. Nie dowiadujemy się tak naprawdę, co bohaterowie robią poza wakacjami, gdzie się uczą, gdzie mieszkają, jakich mają przyjaciół, zainteresowania, co robią. Cała fabuła skupiona jest wokół tego domku przy plaży i wokół relacji bohaterów. Książki w tym swoim bardzo prostym stanie, z wieloma bardzo krótkimi rozdziałami, z takim trochę niezręcznym, bardzo nie dzisiejszym językiem, właściwie nijak nie przystają do dzisiaj ukazujących się młodzieżówek, stąd byłam bardzo zdziwiona, widząc, że Amazon Prime zdecydowało się wyprodukować serial na podstawie tych książek.
Wiedziałam, że muszą zajść zmiany, natomiast nie spodziewałam się, że te zmiany będą aż tak korzystne dla fabuły. Pierwszy sezon serialu został wyemitowany w zeszłym roku, w tym roku w wakacje mamy drugi sezon. Właściwie dzisiaj, kiedy nagrywam, ukazuje się ostatni odcinek tego sezonu, a trzeci, ostatni zaplanowany jest na przyszłe wakacje, co oczywiście odpowiada trzem częściom książki. Tak jak powiedziałam, zmiany zaszły dość spore, natomiast one były realizowane w konsultacji jakby ze wsparciem i z pomysłem samej autorki. Jenny Han jest współautorką serialu, scenarzystką tego serialu i chyba też współproducentką. W związku z tym oczywiście wszystkie zmiany przeszły przez nią, nic się bez jej wiedzy nie działo, te zmiany były przez nią inicjowane i jak w wywiadach mówią aktorzy, jeżeli macie jakieś pretensje dotyczące zmian fabularnych, no to trzeba się z nimi zwrócić do samej autorki, bo to ona je tworzyła. Jedną ze zmian, które w serialu wypadają bardzo na plus, jest to, że w książkach Belly jest taką typową white American girl, natomiast w serialu jej tło, jej pochodzenie zostało zmienione, jest Asian American, Amerykanką pochodzenia azjatyckiego, chyba tak powinno się to właściwie przetłumaczyć, i w związku z tym jakieś takie mikrowątki również się pojawiają w kontekście jej i w kontekście jej brata Stevena, który też zresztą w fabule książek nie jest jakąś bardzo ważną postacią, a w serialu dostaje własne wątki i własne pole do popisu. To jest też duża zmiana, jeżeli chodzi o serial. W serialu pojawia się cała masa nowych wątków. Oczywiście trzymamy się głównych punktów fabularnych, także takie stałe elementy w książce, ważne jakieś plot twisty, zmiany w zachowaniu bohaterów i tak dalej są zachowane. Sceny, które ukochali sobie czytelnicy, też są, a czasami w dokładnie takim brzmieniu, jak było to w książce. Są jakieś drobne niuanse nawet, takie totalne smaczki dla fanów, ale też zostało nadbudowane do tej historii i cała masa wątków dodatkowych, scen, które w książce się nie pojawiły i postaci, które w książce nie miały szansy wybrzmieć. Na przykład w drugim sezonie serialu pojawia się ciotka chłopaków, której w książce w ogóle nie było, ich kuzynka, czy właściwie ich kuzynostwo, którego w książce nie było. W pierwszym tomie mamy Cama Camerona, czyli tego jakby chłopaka Belli przez jakiś czas, chłopaka, z którym się tam spotykała, i on nie pojawiał się już dalej w fabule książek, natomiast w drugim, w trzecim sezonie nadal go gdzieś tam przynajmniej w tle widzimy. W pierwszym sezonie serialu został też dodany wątek balu debiutantek. Jak już go zobaczyłam, to zaczęłam się zastanawiać, dlaczego mi w książkach tego nie brakowało. Bo książki faktycznie są bardzo proste i bardzo dziurawe. I dopiero ten bal debiutantek, który został dodany do serialu, wprowadził mi jakąś taką faktyczną fabułę opartą na wydarzeniach. Coś się zaczęło dziać poza tą relacją bohaterów. Także nie miałam poczucia, że zostało to wrzucone na siłę, tylko po to, żeby coś w tym serialu jeszcze było, tylko po prostu fabuła została zaktualizowana. I została zaktualizowana nawet o jakieś takie bardzo zniuansowane rzeczy, ale bardzo aktualne. Jenny Han, czyli autorka książek, w kontekście tych zmian wypowiadała się tak, że Tworząc serial, pracowała nad nim tak, jakby miała te książki napisać dzisiaj. Czyli to nie było przeniesienie jeden do jednego książek do serialu, tylko takie bardziej współczesne ujęcie. No i na przykład zostały też wprowadzone jakieś wątki reprezentacyjne. Jeremiah w książce był hetero, w serialu nie jest. To jest taki jeden z niuansów. W drugim sezonie jest postać niebinarna, więc serial jest bardzo aktualny. Jeżeli chodzi o obsadę serialu, na pierwszym planie nie zobaczycie aktorów, których znacie z 55 różnych produkcji młodzieżowych. To są właściwie aktorzy nieograni, debiutujący, tacy, z którymi nie mamy jeszcze zbyt wielkich skojarzeń i też może nie mamy względem nich jakichś ogromnych wymagań. Lola Tung, która wciela się w postać Belli, właściwie zupełnie debiutuje. To jest jej pierwsza praca przy serialu czy filmie, jest wzięta prosto ze szkoły. Chris Briney, który wciela się w postać Konrada, grał już jakieś niewielkie rulki, ale w produkcjach niszowych, takich bardzo, bardzo nieznanych. I chyba najbardziej znaną postacią z nich wszystkich jest Gavin Casalegno, który wciela się w postać Jeremiah, ale znamy go albo kojarzymy go wyłącznie dlatego, że grał młodego Damona w Pamiętnikach Wampirów. Ale jeżeli ktoś nie kojarzy tamtej postaci, to też nie była jakaś znacząca rola, ja na przykład nigdy go wcześniej na ekranie nie widziałam, to po prostu kupujemy tych aktorów jako te postaci, które widzimy na ekranie i sprawdzają się w tych rolach naprawdę dobrze. Ja oglądając nie miałam poczucia jakiegoś dysonansu, nie miałam poczucia zgrzytu, takiego, wiecie, wrażenia, że widzę naprawdę kogoś nieopierzonego, kto nie wie, jak znaleźć się przed kamerą. Raczej miałam wrażenie, że oni bardzo dobrze odnajdują się w tych rolach, mają bardzo fajną chemię i tej chemii nie muszę sobie przypisywać, znając fabułę książek czy orientując się w fabule serialu. Mam tutaj na myśli, że jeżeli pojawiają się jakieś sceny takiego rozmarzonego spojrzenia na jednego czy drugiego chłopaka, to to jest faktycznie zagrane. Jeżeli jest jakieś napięcie, jakieś złość między bohaterami, coś jest, wiecie, niezrozumiałe albo jakieś są problemy, dramy i tak dalej, to to jest namacalne. Jak się dobrze bawią, na przykład w scenach z drugiego sezonu, kiedy idą do Wesołego Miasteczka, kiedy dobrze się bawią, to autentycznie i my się dobrze bawimy, bo to jest naturalne i miałam wrażenie, obserwując, że ten cast jest bardzo zgrany i na scenie, to znaczy i przed kamerą, i poza nią, do tego stopnia, że oglądając serial oglądamy tak jakby grupę przyjaciół, którzy po prostu fajnie się bawią, a przy okazji dostarczają i nam rozrywki. To oczywiście nie jest produkcja należąca do tych bardzo skomplikowanych, bardzo rozbudowanych, z dużą głębią, takich, wiecie, produkcji wyższych. To jest po prostu typowo popowy, wakacyjny serialik. Tam jest wszystko śliczne, właściwie wszystko się dość łatwo układa, no ale to też wynika z książek, ale wszystko jest śliczne, kolorystyka jest ładna, taka trochę cukierkowa, aktorzy są też, no nie da się ukryć, całkiem śliczni i dopasowani też bardzo ładnie do tych swoich postaci. W tle Soundtrack to jest m.in. Taylor Swift, One Direction, Olivia Rodrigo, Niall Horan, także aktualne popowe kawałki. To jest bardzo łatwo strawne. Serial jest po prostu łatwy, przyjemny, wakacyjny, nastawiony na taką, mam wrażenie, masową konsumpcję. To znaczy, można włączyć sobie ten serial, zupełnie nie znając fabuły książek, bez problemu się w tym serialu połapać. To nie jest smaczek wyłącznie dla fanów, to nie jest smaczek wyłącznie dla osób, które czytały wcześniej książki, a tylko po prostu coś, co jest bardzo łatwe do konsumpcji, a jednocześnie bardzo przyjemne wizualnie i też nie pozbawione głębi, bo mam wrażenie, że w serialu bardziej wybrzmiewają te poważne wątki i zwłaszcza za granicą widzę dyskusję, wiecie, czy Team Conrad, czy Team Jeremiah i w tym wszystkim jeszcze jest Team Belli i zastanawianie się, kto jest czerwoną flagą w tych relacjach i tak dalej. Więc to jest serial, który, jasne, ma ładny, taki typowo popowy płaszczyk, natomiast pod tym płaszczykiem są i ważniejsze tematy, i trochę dram, i trochę rzeczy do rozkminiania dla widzów, ale tak jak mówię, lekkie, przyjemne i ja się naprawdę wkręciłam w oglądanie. Ja nie jestem serialowa, musicie wiedzieć, że ja generalnie jak mam wytrwać godzinny odcinek serialu, to mniej więcej w połowie zaczynam ziewać i sprawdzać telefon. Natomiast tutaj oglądam odcinek za odcinkiem, jestem totalnie zaangażowana i nie mogę doczekać się trzeciego sezonu, bo znając treść książek, jestem bardzo ciekawa, jak to zostanie przeniesione na ekran. Jeżeli natomiast chodzi o film Red, White and Royal Blue, on jest oczywiście ekranizacją książki o tym samym tytule, autorstwa Casey McQuiston, książki, która podbiła książkarowy świat internetowy i na który, mam wrażenie, masa czytelników czekała. Włącznie ze mną, chociaż ja nie przyglądałam się żadnym trailerom, żadnym, wiecie, tam zdjęciom z planu i tak dalej. Czekałam po prostu na tą produkcję, aż będzie ją można obejrzeć. Ten balonik oczekiwań rósł, bo książka mi się bardzo podobała i naprawdę czytam ją z ogromną przyjemnością chyba ze 3 razy, bo przed obejrzeniem filmu zrobiłam sobie kolejny reread. Za każdym razem znajdowałam w niej wartość i zabawę, i ważniejsze tematy, więc czekałam na ten film po prostu z utęsknieniem. I ten wielki balonik, który się pompował, po obejrzeniu filmu niestety boleśnie pękł. Tutaj mamy historię queerową, queerowego romansu pomiędzy synem prezydentki Stanów Zjednoczonych, Alexem, i Henrym, który jest księciem Walii. Także romans na takim poziomie politycznym, dyplomatycznym, no i też utrudniony z racji oczekiwań społecznych, z racji orientacji bohaterów i tak dalej. Więc dużo ważnych tematów przemyconych w książce, duża taka otoczka właśnie polityczna, popkulturowa w książce, tematy związane z coming outem, oczekiwaniami i tak dalej. No i niestety w książkach wypadło to dobrze, w filmie dużo gorzej. Tutaj Wam trochę zaspoileruję już moją opinię, ale niestety o ile w przypadku serialu The Summer I Turned Pretty, tego lata stałam się piękna, książki mi się nie podobały, ale serial mnie wciągnął, tak w przypadku Red, White and Royal Blue jest dokładnie odwrotnie. I głównie niestety za sprawą castu, czyli obsady. To jest troszeczkę bardziej doświadczona i ograna obsada. Możecie aktorów kojarzyć z innych produkcji.
Natomiast miałam wrażenie, że bardzo niedopasowana i do siebie, jakby między aktorami, i do swoich ról, i do w ogóle tej produkcji. W postać Alexa, czyli syna prezydentki Stanów Zjednoczonych, wciela się Taylor Zakhar Perez, czyli aktor, który ma 31 lat. Książkowy Alex miał 21 i ja niestety nie mogłam, całą jakby długość filmu, nie mogłam pozbyć się wrażenia, że on do tego po prostu nie pasuje. Jest za stary, zbyt poważnie wyglądający i zbyt, tak wiecie, w oczywisty sposób przystojny. On był tak wyrzeźbiony, tak w ogóle wycyzelowany, że miałam wrażenie, jakbym oglądała żywego Kena trochę. W postać Henry'ego, czyli księcia Walii, wciela się Nicholas Galitzine, który ma 28-26 lat, natomiast książkowy Henry miał chyba 22 albo 23, więc to już było dla mnie troszeczkę bardziej wiarygodne i też ten aktor wygląda młodziej. Jasne, ślicznie, idealnie, ale młodziej, więc nie przeszkadzał mi aż tak bardzo na ekranie jak Perez, który wcielał się w postać Alexa. Jak grał z kobietą, która wcielała się w postać jego matki, tej prezydentki, to była chyba Uma Thurman, to po prostu nie byłam w stanie uwierzyć, że to jest matka i syn. On wyglądał tak poważnie i tak dorośle, że wybijał mnie cały czas z oglądania. I również przez to ja nie byłam w stanie uwierzyć w żadną chemię pomiędzy Henrym i Alexem. Jeszcze Nicholas Galitzine pokazuje jakiś tam wachlarz emocji w filmie, kilka różnych min i kilka różnych zachowań, i trochę złości, i trochę smutku, i płacz, i jakieś takie wewnętrzne przemiany, więc jego postać jest, mam wrażenie, bardziej rozbudowana i żywa. Natomiast Taylor, który gra Alexa, to jest postacią jednej, maks dwóch min. Ja między nimi po prostu nie odczuwałam żadnej chemii, żadnego przyciągania, żadnych jakichś większych emocji. Po prostu jakbym oglądała dwóch kolegów, którzy no, są zmuszeni zagrać jakieś sceny, ale zero chemii, zero tego, od czego książka po prostu aż skwierczała. Książka była zabawna, książka była lekka, czuć było tą chemię bohaterów, to przyciąganie, te emocje, natomiast w filmie tego wszystkiego nie było. W ogóle miałam wrażenie, że mimo tego, że film pokazuje relacje bohaterów, ich związek w czasie i faktycznie rozciąga to na kilka miesięcy, pokazując jakieś tam momenty kluczowe, powiedzmy, dla tej relacji, to miałam wrażenie, że i tak się prześlizga po tym, że ta relacja jest, ale nie wchodzimy w nią jakoś głęboko, nie zastanawiamy się nad żadnymi niuansami, ona po prostu no, jest. I jakby mamy uwierzyć w to, że ona tam po prostu jest. To może wynikać również z tego, że w filmie zostało wyciętych cała masa rzeczy. Tak jak do serialu The Summer I Turned Pretty dodano do fabuły całą masę, tak tutaj wiele wątków wycięto i do tego stopnia wycięto, a jednocześnie rozciągnięto relacje bohaterów, że Ona wypełniła cały film, ale ja mniej więcej w połowie zaczęłam się już nudzić. I wiecie, w połowie, kiedy brakowało mi emocji, brakowało mi jakiegoś zniuansowania, jakiegoś tła bohaterów i miałam takie, no dobra, ten film już właściwie może się kończyć. Patrzę, a tam jeszcze godzina fabuły. Jeżeli oczekujecie tego, że film będzie idealnym odzwierciedleniem fabuły, zdecydowanie nie jest. Na pierwszym planie jest relacja Henry'ego i Alexa, natomiast wszystkie właściwie takie ciekawsze wątki drugoplanowe z książki zostały albo zmarginalizowane, albo zupełnie ucięte, albo zmienione. Nie mamy na przykład wątku Rafaela Luny, tego niejako mentora Alexa, który gdzieś tam bardzo był zaangażowany w tą sferę polityczną. Zamiast niego jest wątek dziennikarza, który nie jest już tak wciągający, nie jest już tak interesujący i nie jest tak wielowątkowy i wymiarowy i wiecie, zniuansowany po prostu. On jest taki bardzo, bardzo oczywisty. Alex filmowy też nie za bardzo w sumie angażuje się w tą sferę polityczną. Jest tam kilka przebitek takiego montażu z jego udziału w kampanii, natomiast nie jest to aż tak wyraźnie zaznaczone, jak to było w książkach. Nie mamy w ogóle siostry Alexa, która przecież w książce jednak się pojawiała w dość, powiedzmy, wyraźnej roli, wyraźnym charakterze. Siostra Henry'ego też zostaje zepchnięta do marginesu. Nie mamy w ogóle jej historii życiowej, całego tego, powiedzmy, narkotykowego tła. Nie ma matki Henry'ego, która też w pewnej kluczowej scenie miała znaczenie i tupnęła nogą. Nie mamy królowej, tylko mamy króla. Praktycznie w ogóle nie ma tych wątków popkulturowych, które w książce jednak były bardzo wyraźne. Nawet te listy bohaterów do siebie zostały skrócone i spłaszczone. I jasne, rozumiem, że w filmie nie da się oddać wszystkiego i musiałoby to być, wiecie, wielokrotnie dłuższe, ale jednak brakowało mi tych smaczków, które tak były charakterystyczne i ważne dla czytelników. Jeżeli chodzi o tą korespondencję między bohaterami, ona została pokazana w dość interesujący sposób, to znaczy nie przez wysyłanie sobie tych wiadomości, tylko było to pokazane tak, jakby bohaterowie rozmawiali ze sobą, będąc w tym samym pomieszczeniu. Natomiast to nie było konsekwentne. Były takie sekwencje, w których faktycznie te maile jakby czytali sobie nawzajem, opowiadali sobie. Były też takie, gdzie tylko tekst pojawiał się na ekranie, jakiś SMS, jakaś wiadomość. Były takie, gdzie były czytane i pojawiały się na ekranie, więc brakowało mi tutaj jakiegoś takiego spójnego podejścia i spójnego wyboru jednej ścieżki pokazania tej komunikacji w taki wiarygodny, fajny sposób. Bo w momencie, kiedy no, jest to spoiler, ale muszę chyba o tym powiedzieć. W momencie, kiedy dochodzi do ujawnienia pewnych rzeczy, umówmy się, tak to ogólnie jakoś ograjmy, w momencie, kiedy dochodzi do tego ujawnienia, w książce rozumiałam kaliber, rozumiałam znaczenie tego dla bohaterów i to, dlaczego to im mogło zrujnować życie. Natomiast w filmie miałam takie właściwie Oni i tak sobie w tych mailach nic wielkiego nie mówili, więc nie ma za bardzo się czym przejmować. Wiecie, o co chodzi. Jakby w książce po prostu bardziej była nadbudowana ta cała otoczka i cała historia bohaterów. Po obejrzeniu filmu miałam w ogóle wrażenie, że on został zrobiony na szybko, taki posklejany po prostu, żeby tylko było, mimo tego, że przecież prace nad filmem trwały dość długo. Ale odnosiłam wrażenie, że twórcy filmu tak jakby przeczytali książki kilka miesięcy powiedzmy wcześniej, ale kiedy siedli do tworzenia filmu, poskładali go tylko z tych elementów, które zapamiętali z książki. Z jakichś takich wrzutek, które nie zawsze ze sobą grały i nie oddawały nawet ciężaru relacji, problemu bohaterów. Wiecie, jakby w książce było tego więcej. Dlaczego to jest tak istotne, że oni muszą się najpierw dogadać, a potem muszą coś tam ukrywać między sobą. Dlaczego dla Henry'ego to jest tak istotne, w ogóle sytuacja z jego ojcem i ten. W filmie tego po prostu nie ma. Zostało to jakoś tam spłaszczone, tak zmarginalizowane po to, żeby obserwator, ten widz skupił się wyłącznie na romansie. Romansie, który na marginesie mam wrażenie, że mimo tego, że jest queerowy i wszyscy o tym wiemy, że jest queerowy, bo to jest na podstawie książki i jakby nawet na plakacie mamy dwóch facetów, to ten romans został zrobiony tak, jakby był robiony tylko pod heterycką publiczność. Może to jest tylko moje wrażenie, ale miałam jakiś taki, wiecie, taki niesmak trochę pokazania w ogóle tego związku. Niesmak miałam też w kontekście na przykład budżetu tego filmu, to znaczy, nie wiem, prawdopodobnie był niskobudżetowy, bo sceny zbiorowe właściwie w tym filmie nie istnieją, a jeżeli już cokolwiek takiego się pojawia, to jest zrobione bardzo tandetnie. Na przykład tłum odbija się w szybie pałacu, jest nałożony na tą szybę pałacu, natomiast realnie go nie ma. Więc słychać dźwięk, słychać ten wiwatujący tłum, widać odbicie w szybie, ale nie ma ani jednego ujęcia zbiorowości. To samo w momencie, jak są jakieś takie wystąpienia w czasie kampanii wyborczej, nie ma sceny, w której by było, nie wiem, może więcej niż 15 osób jednocześnie na planie, jednocześnie w kadrze. Więc przez to między innymi film wypada trochę tandetnie, tak jakby był nagrywany na green screenie po prostu. Odbiera mu to realizm, no i jak się doda właśnie ten brak realizmu do kartonowych praktycznie postaci, do tego aktora, który w ogóle nie pasuje do Alexa, to mi się to po prostu zbierało na totalną antypatię. Moje oczekiwania były po prostu ogromne, a w realizacji wyszło bardzo, bardzo smutno. Wiecie, tak jak powiedziałam na początku, ja nie jestem znawczynią, jeżeli chodzi o produkcję filmową, o realizację. Ja mogę tylko to oceniać z perspektywy zwykłego, przeciętnego widza, który siada na kanapie, ogląda i albo się bawi dobrze, albo się nie bawi dobrze. I jeżeli chodzi o serial The Summer I Turned Pretty, bawiłam się dobrze i byłam zaangażowana i oglądam to sobie jako taki po prostu komfortowy serialik gdzieś tam w tle, który jest przyjemny, trochę może za bardzo dramatyczny i można by było zmienić tytuł na The Summer I Turned Petty, nie Pretty, Natomiast jest to po prostu przyjemne. Natomiast Red, White and Royal Blue mnie rozczarowało i na pewno nie jest to coś, do czego będę chciała wracać. Wiecie, jak już nawet zostały wprowadzone te zmiany względem fabuły, to można by było je ograć inaczej. Choćby w tej głupiej scenie, w której tłum odbija się w szybie. Można by było tego w ogóle nie robić, żeby to nie wyglądało tak tandetnie, tylko, nie wiem, siostra Henry'ego mogłaby przeczytać na Twitterze, że coś się dzieje i tam są jakieś zdjęcia tłumów. Byłoby to jednak bardziej wiarygodne niż ten wiwatujący tłum, którego tak naprawdę nie ma. Myślę sobie po obejrzeniu filmu, że właśnie Red, White and Royal Blue lepiej sprawdziłoby się może w postaci miniserialu, w którym więcej można by było oddać właśnie tych niuansów, który byłby może bardziej ukłonem w stronę czytelników, ale też z drugiej strony, czy on był kierowany do czytelników, bo może to był po prostu film skierowany do masowego odbiorcy i dlatego właśnie jest taki fokus na romansie, gdzieś tam wymiecenie tych wątków mało ważnych książkowych i może dlatego jest taki dysonans trochę w czasie oglądania, bo ja miałam wrażenie, że oglądam jakby dwie melodie, które się ze sobą nie zgrywają. One nie są harmonijne, tylko są jakieś zgrzyty. Niby queerowy romans, nie powiem gejowski romans, ale queerowy romans i te tematy orientacji i tak dalej, i tak dalej. Niby trochę polityki i jakichś ważnych tematów, dyplomacja, oczekiwania społeczne i te sprawy, ale to jakby trochę nie szło ze sobą w parze i twórcy jakby skakali, to trochę o romansie, ale tu utniemy te sceny romansowe, przeniesiemy się na politykę, tylko żaden z tych tematów nie został pokazany dobrze, ale najbardziej brakowało mi chemii między bohaterami, najbardziej brakowało mi chemii, jakiegoś namacalnego napięcia i fajnej gry aktorskiej. No bo to, że aktor wcielający się w postać Alexa jest przystojny, no może jest, ale nie jest w moim typie, ale wygląda jak taki tokenowy Ken, ale co z tego, skoro wygląda na 10 lat za starego do tego filmu, do tej fabuły. No, w każdym razie Red, White and Royal Blue mi się nie podobało, The Summer I Turned Pretty zdecydowanie bardziej, ale jestem ciekawa, jakie są Wasze opinie, czy oglądaliście jedną albo drugą produkcję, czy planujecie oglądać, jakie macie wrażenia. Czekam na Wasze refleksje w komentarzach. A dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, będzie tutaj, poniżej opcja subskrypcji kanału, a my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!